Mic check.
Oh yeah.
One, two.
Three, four.
Five, six, seven, eight. Aha. Check, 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 check. Smooth kopiec in the house.
In the house and the Rychla.
Yeah, yeah. My flower power. Check it, check it, check it. Check it out. Szła dzieweczka do laseczka, miała małego grzybeczka w koszyku. Poty śleciał, kulał se po krzywy chodniku, przyszedł czerwony kapturek, był z niego mały gburek i zaczął janczeć, że ten grzyb se pomazał i pobabrał, ale jeszcze trochę i czerwony kapturek zbabrał i kecka i jeszcze dwa koszyki, poty jeszcze znalazli grzyb i dwa cieliki, poty szał jeszcze jaś fasola bez droga i spotknął se o lewo noga. Szła dzieweczka do laseczka, miała małego pieseczka i czerwony kapturek do babki. Jak szał do niej, spotkał wilka i dwie żabki, ale co z tego bycie za wniosek? Nie wiem, bo nie mam kurniosek, ani nie niesą mi jajek, ani nie kurzam cygaretów, ani fajek, ani nie piję alkoholów, ani piwosza. Eno gro futbal i niekiedy kosza, oprócz tego jeszcze lubię grać siata. Nie bardzo lubię fiza, no fiza ja, ale nie mata. Co mi wrzeszczysz, kobieto? Teraz oddaję mikrofon mojemu koledze, zanim już se zacznie pić. Eee, to jest na razie.
I am Funky KoKz. Jesteś szalona. W Januszkowicach na ulicy Kościelnej mieszkał sobie Moritz Mo na nazwisko i fest z niego jest chłopisko, yeah!
Helmut Dzielny.
Ja wam powiem jedno, nie wiem już co, ale Rychla wie. To ja wam to powie.
Okej, okej, my niggas in the house. Jeszcze idziemy dalej, bo tam pisze my flower, zaraz se wypijam, zjem ciastko i to mi dał power, bo czekolada z Ferzicha, ja co my żarli ostatnio z Ericha i opa <laughs> przyszł jeszcze do tego, nie wróżyło to w sumie nic dobrego, ale jak już my zaczęli słepać ta flacha, to my jeszcze zadzwonili po Marcina Gacha, bo on wiedział, jak nam pomóc, i przykludził jeszcze z dwóch kolegów, trochę my pokulali se na śniegu i skulimy se do rzeki z brzegu, wszyscy mokrzy, wszyscy zmarznioni, jak stado koni, lecimy do dom, po drodze jeden skaucze na jednej nodze, bo stracił szczewik w Osobodze, w Żywocicach my też jeszcze byli i na Srebrnym Jeziorze, w Januszkowicach, jeszcze dzisiaj woda mu w nogawicach. Nie wiem jak, nie wiem czemu, nie wiem czemu nie lubię chleba i dżemu, ale masło i margarina.
Teraz może kopcu masz jakiegoś pomysła, bez to ci do mic i zrób to choby do ciasta tajk.
Teraz wam zaśpiewam refren ten, dzisiaj ja. <laughs> Herman ten. Wlaskotek na płotek.
Bitu. I koniec bitu.
Ender. Nie, zapamiętajcie, my jesteśmy The Funky KoKz.
Who's in the house?
I can see clearly now the rain is gone. I can see all obstacles in my way.
Ej, ty tak, jakiś refren zaśpiewam.
Dobra.
Czekaj, ten refren muszę zapisać, bo zapomnę.
I can see clearly now the rain is gone. Sopa Ericha, co przechylał kielicha, kielicha, licha, licha, licha. Samo zielony, jakby ci to lepszy pomogło.